Dzień dobry wszystkim. Witam w ten piękny wieczór albo popołudnie lipcowe. Dzisiaj temat taki trochę ogórkowy, ale być może jednak nie do końca. Ekologia a testowanie, ekologiczne testowanie. Czy testowanie może być ekologiczne, czy powinno być ekologiczne? I jak to zrobić, żeby się przyczynić do zmniejszenia ilości dwutlenku węgla, czy emisji dwutlenku węgla i jak uratować trochę drzew. Także witam wszystkich. Prośba o komentarze, zgadzanie się ze mną, niezgadzanie, też potwierdzenie, czy mnie słychać, czy nie. Nie słychać, mam nadzieję, że wszystko technicznie jest ok. I przejdę do głównej części mojej prezentacji. Po pierwsze, co to znaczy ekologiczny, czy co to znaczy ekologia? Ekologia to nauka, jak zacząłem drążyć, jak zacząłem drążyć w słowniku, no to samo pojęcie ekologii nie łączy się specjalnie z testowaniem, ale wyszukałem w słowniku języka polskiego, co to znaczy ekologiczny i tutaj już to trochę pomaga. Słownik języka polskiego S J P P W N kropka P L to jest strona, z której bardzo często korzystam, jak chcę się z kimś pokłócić, zwłaszcza jako tester, no bo testerzy powinni bazować na definicjach, tak? Przy testowaniu na wymaganiach, a przy czytaniu wymagań na definicjach. Jeżeli używamy języka polskiego, to powinniśmy go używać zgodnie z tym, jak on jest zdefiniowany. Więc zaczniemy od pojęcia ekologiczny. Mamy tutaj trzy definicje. Pierwsza definicja dotycząca związku warunków zewnętrznych z życiem roślin i zwierząt. Trochę tutaj nas nie będzie to interesowało. Związany z ochroną środowiska, tu nas będzie bardziej interesowało, bo tak jak powiedziałem wcześniej, interesuje nas ochrona środowiska, polepszenie tego dobrostanu naszego środowiska Ziemi. No i trzecie, wyprodukowane ze składników naturalnych. Też tutaj w tym live'ie niekoniecznie będzie mnie to interesowało, chociaż a może zahaczę. Może zahaczę o to też. Także ekologiczny, czyli związany z ochroną środowiska, jak my jako testerzy możemy chronić środowisko. Pierwsza rzecz, no to czy są jakieś wymagania na ekologiczność systemów? I okazuje się, że w standardach są, ale prawie. Tak? To znaczy przede wszystkim wymaganie, które najbardziej się wiąże z ochroną środowiska, to jest wymaganie na resource utilization, czy na wykorzystanie zasobów. To jest jeden z podatrybutów atrybutu efficiency, performance efficiency, gdzie badamy, jak są zużywane zasoby.
Oczywiście jak robimy testy wydajnościowe, no to najczęściej badamy, jak jest zużywana pamięć, jak jest zużywany procesor, jak jest zużywana sieć, ale też pamiętajcie, że procesor jest napędzany prądem, procesor się grzeje, trzeba go ochłodzić. Tak samo pamięć zużywa prąd, sieć zużywa prąd, więc im więcej testów wykonacie, im bardziej zoptymalizujecie system, żeby zużywał mniej procesora, żeby zużywał mniej pamięci, żeby mniej rzeczy przesyłał. No wyobraźcie sobie aplikację mobilną, która wysyła, jakaś tam aplikacja bankowa powiedzmy, która wysyła dane z komórki do banku i z powrotem, bo chcę wykonać przelew. Tak jak przed chwilą wykonywałem koledze przelew, tak kupowałem kabelek do wzmacniacza, niedrogo, no ale trzeba zapłacić, więc przelew na telefon, ok, przeszły dane w jedną stronę, przeszły dane w drugą stronę. No i tych danych może być mniej, może być więcej. Jeżeli tych danych jest dużo, tak, dane idą z komórki przez B T S a i tak dalej, i tak dalej, przez wszystkie te warstwy telekomunikacyjne, a potem warstwy systemowe. Jeżeli systemy byłyby prostsze, jeżeli komunikacja byłaby prostsza, byśmy zużyli mniej prądu na, na, na wysłanie tego przelewu. Więc tutaj pierwsza rzecz, która jak dla mnie tak, łączy ekologię z testowaniem, no są testy wydajnościowe i zużywanie zasobów. I nawet jak przed live'em grzebałem w czacie G P T, tak jak, jak można mierzyć ekologiczność, no to okazuje się, że można, jak się postaracie, zmierzyć emisję C O dwa podczas testu. Tylko no, trzeba to zrobić powiedzmy w dwóch, czy powiedzmy w dwóch, trzech krokach. Pierwsza rzecz, no to trzeba by zbadać, ile mocy, czy może ile inaczej, ile energii, tak, ile energii wykorzystaliście na środowisko testowe, na wykorzystanie testów. To się powinno dać zrobić. Jak macie maszyny, macie ich wydajność, jak macie chmurę, no nie wiem, czy w chmurze, chmury to pokazują, ile kilowatogodzin czy watogodzin poszło na dane testy. Potem trzeba by zobaczyć, gdzie dane serwery stoją i czym są zasilane. Wtedy możecie spojrzeć na fakturę za prąd i zobaczyć, jakie są składniki produkcji tego prądu i tam będzie napisane, ile dwutlenku węgla jest emitowane na kilowatogodzinę. No i w ten sposób możecie zobaczyć test run, ile kilowatów czy kilowatogodzin tak zużywa, gdzie stoi, czy to jest serwer we Frankfurcie, czy w Ohio, czy w Warszawie, czy gdziekolwiek. Jakie jest tam, jaka jest struktura paliw i ile produkowane jest C O dwa i możecie obliczyć, ile w czasie jednego test runu wyprodukowaliście dwutlenku węgla. O tak, także można coś takiego zrobić. I nigdy czegoś takiego nie robiłem, nigdy ode mnie nikt nie wymagał, no ale skoro rozmawiamy o ekologii, no to Jeżeli Wam zależy na tym, to możecie, możecie się o to pokusić. Czyli pierwsze wymaganie, które jest proekologiczne, to jest resource utilization, tak, zużycie zasobów. Drugie wymaganie, w którym jest wprost powiedziane w I S O dwadzieścia pięć tysięcy dziesięć, które jest wpisane w środowisko, to jest wymaganie na bezpieczeństwo. Jak spojrzycie sobie do nowego standardu I S O dwadzieścia pięć tysięcy dziesięć, o którym mówiłem miesiąc czy dwa miesiące temu, standard, który został wydany w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, on jako, ma jako bezpieczeństwo, bezpieczeństwo jest wydzielonym atrybutem jakościowym. I w ramach definicji tego atrybutu jakościowego jest nie tylko bezpieczeństwo życia czy zdrowia ludzi, ale jest tam wprost wspomniane, że bezpieczeństwo polega na unikaniu hazardów, tak, niebezpieczeństw dla środowiska. Tak? Pada tam słowo environment. Wobec tego jak szukacie wymagań proekologicznych, no to też warto spojrzeć na wymagania na bezpieczeństwo, albo zapytać analityków, czy nasz system ma jakieś wymagania na bezpieczeństwo. Oczywiście możecie mieć systemy, które są zamknięte w serwerowniach, tam za dużo tego wpływu na środowisko nie będzie, no oprócz tam zużycia energii, no ale może Wam się zdarzy pracować w projekcie, nie wiem, przemysłowym, tak, gdzie, nie wiem, będzie produkcja jakichś chemikaliów, produkcja piwa, produkcja leków, no i wtedy awaria, nawet spowodowana softwarem, może się taka zdarzyć, może spowodować bardzo wielkie skutki ekologiczne. Także to są dwa główne, dwa główne atrybuty, które, których doszukałem się w I S O dwadzieścia pięć tysięcy dziesięć. Jeszcze dwa takie, które zahaczają o ekologię, czy mogą potencjalnie zahaczać o ekologię. Pierwsze to jest functional correctness, czyli poprawność funkcjonalna. To jest to, o czym przed chwilą mówiłem. Jeżeli wasz system dotyka przemysłu, dotyka produkcji, dotyka, nie wiem, transportu, rzeczy, które mają wpływ na środowisko, no to jego poprawność czy niepoprawność działania też może być proekologiczna albo antyekologiczna. No wyobraźcie sobie system, który dla firmy transportowej planuje przejazdy, tak, ciężarówek. Jeżeli on je zoptymalizuje pod względem zużycia paliwa, no to jest bardziej proekologiczny. Jeżeli będą tam błędy i będzie tam gdzieś e, posyłał te ciężarówki w nie w tą stronę, w którą trzeba, no to będzie antyekologiczny. Słyszałem taką historię, nie wiem, czy to rzeczywiście jest prawda, możecie gdzieś poszukać w internecie, że bodajże D H L zoptymalizował trasy swoich tych kurierów w ten sposób, żeby jak najmniej skręcali w lewo.
Dlatego, że skręt w lewo, nawet jeżeli, no jak jesteście na podporządkowanej, czy jak jesteście na, nawet jak jesteście na równorzędnej, nie, nawet jak macie pierwszeństwo, no to skręt w lewo wymaga przekroczenia pasa, który jedzie z naprzeciwka. Wobec tego trzeba tam stanąć i poczekać, aż samochody przejadą. I dopiero wtedy można bezpiecznie skręcić w lewo. I to powoduje, że zużywane jest więcej paliwa, że jest dłuższy czas też dojazdu. Więc optymalizowano tak trasy, żeby unikać skrętu w lewo, żeby było jak najwięcej skrętów w prawo i w ten sposób zaoszczędzili jakieś tam grube miliony dolarów. No, do sprawdzenia, czy mówię prawdę, wydaje mi się, że, że mówię prawdę. No i chociażby system informatyczny, który optymalizuje taką, takie trasy, moim zdaniem jest, jest mega proekologiczny. I ostatni atrybut, który może być ekologiczny, to jest maintainability. Tak, dlatego, że utrzymanie systemów no, też kosztuje. Wobec tego im łatwiejsza maintainability, im łatwiej system zmienić, im łatwiej system utrzymać, nie wiem, stworzyć backup, przywrócić, tym też on zużywa mniej prądu i tym, tym jest bardziej ekologiczny. Także to jest pierwszy, pierwszy gruby punkt z mojego dzisiejszego live'a, wymagania. Jak widzicie, wymagania, same wymagania na system mogą zawierać ekologię albo mogą wpływać na ekologię, także warto się dopytywać, jeżeli Was temat oczywiście interesuje, czy mamy wymagania, czy wymagania w naszych systemach, one są proekologiczne, czy są anty, nazwijmy to, anty, antyekologiczne. Druga rzecz to samo wykonanie testów, no bo dobra, okej. Tutaj dostałem komentarz, a prąd zużyty przez klimę. No właśnie, dokładnie to, to, to jest dokładnie to, o czym zaczynałem mówić, brałem już oddech, także dziękuję za ten komentarz. I to jest drugi punkt, który chciałem poruszyć, czyli samo wykonanie testów. Tak, także jeżeli automatyzujemy testy i na przykład możemy te testy zrównoleglić, nie, nie wiem, czy do końca będzie proekologiczne, ale wtedy chociażby na przykład system under test, on będzie działał krócej, tak, to taka automatyzacja testów, zrównoleglenie testów może spowodować, że mniej zużyjemy. Tak? Data centry się same nie ochłodzą, ale ja zauważyłem na przykład w, to było chyba w Amazonie, na A W S-ie, ale poprawcie mnie, jeżeli źle mówię, bo korzystam z Amazona i z Google'a i nie, nie do końca pamiętam, na którym to było. Jak wybieram sobie data center, w którym chcę postawić wirtualki, to są niektóre te centra obliczeniowe oznaczone tak, takim, takim znaczkiem, że tam jest niższa emisja C O dwa. Więc jak automatyzuję testy, wykonuję testy, puszczam automaty, puszczam testy wydajnościowe, mogę wybrać takie centra obliczeniowe, które już są zaprojektowane i wykonane tak, żeby zużywać mniej energii. Nawet nie wiem, czy oni dużo, nie wiem, jak to jest do końca robione, czy tam jest jakoś offsetowane, nie, bo może być tak, że jest to offsetowane jakimiś no, fotowoltaiką albo jakąś innymi odnawialnymi źródłami energii. Więc dlatego wtedy może być ten, jak to się nazywa, footprint, tak, ten C O dwa, yy, może być trochę mniejszy, ale tutaj faktycznie tak, rzeczywiście yy, można bardziej ekologicznie wybierać bardziej ekologiczne miejsca, w których wykonujemy testy. No jak jesteście w chmurze, no to tam z dokładnością może do pingów i z dokładnością do przepływowości sieci, to możecie testy wykonywać gdziekolwiek. No może, no i do, może i z dokładnością jeszcze do różnych zagadnień prawnych. No ale tak po, poza tym to macie wpływ na to, jak stawiacie środowiska testowe, macie wpływ na to, gdzie one będą, czy możecie mieć potencjalnie. Dokładnie. I to jest, i to jest druga rzecz, o której chciałem wspomnieć, także dziękuję serdecznie za komentarz. Trzecia rzecz to jest zgłaszanie błędów. Testerzy bardzo często zapominają, a to jest na C T F L-u prawie, prawie na samym początku, że testowanie ma dwa cele: walidację i weryfikację. Tak? Weryfikacja, to przypominam dla tych, co zapomnieli, to jest sprawdzenie, czy system jest zgodny z wymaganiami. Walidacja jest sprawdzeniem, czy system jest zgodny nie tyle z wymaganiami, co z życzeniami i potrzebami klienta. I jeżeli chodzi o weryfikację, no to faktycznie musicie sprawdzić, czy system spełnia wymagania. Jeżeli nie macie wymagań proekologicznych w, spisanych, no to tutaj weryfikacja nic wam nie pomoże. Ale, i do tego bardzo namawiam, tester może zgłaszać wymagania zgodne z jego, nie wiem, zdrowym rozsądkiem, sumieniem. No dobra, może, może zbyt górnolotnie poleciałem w tej chwili, ale może zgłaszać błędy, nie wymagania, błędy, które wynikają z jego doświadczenia. Wobec tego możecie przynajmniej spróbować zgłaszać błędy, które są, powiedzmy, dobra, błędy będą antyekologiczne, tak, czyli poprawki by, byłyby proekologiczne, czyli możecie proponować poprawki albo zgłaszać błędy, że system, nie wiem, zużywa za dużo procesora, albo tak jak to Google parę lat temu wymyślił, że strony, które są czarne, no to one zużywają mniej baterii w telefonach, skoro zużywają mniej baterii w telefonach, zużywają mniej prądu, są bardziej proekologiczne. I też nie jestem do końca tego pewien, ale wydaje mi się, że strony, które mają ciemne tła, w, w Google są wyżej, są wyżej w rankingach. Dobra. Tak jest, dobór rozmiaru środowiska do testowania. Jak najbardziej. Tutaj to też w, w temacie zużywania, zużywania energii. Tak? Jeżeli macie środowisko, które jest uruchamiane na cały czas, No to i będzie dzień, noc, ono będzie stało i będzie zużywało prąd, a testy puszczacie, nie wiem, osiem godzin, cztery godziny dziennie, no to też nie do końca ma sens. Tak, rzadko kiedy potrzebujemy testów na środowisku rozmiaru produkcji, to też prawda. Tak. Często jeden do dwa serwerki wystarczą do osiągnięcia celu. Dzięki. Na, tego o tym nie pomyślałem, szczerze mówiąc, o rozmiarze środowiska i, i okładzeniu środowisk, także dzięki, dzięki za podpowiedź. Bardzo cenna rzecz, zwłaszcza jeżeli macie środowiska chmurowe, no to te środowiska chmurowe można kłaść, można rozwijać, zwijać, zasadniczo można to robić automatycznie, także nie wiem, czy pokazywałem na live'ie, chyba pokazywałem kiedyś taki skrypt, który w pipeline Jenkinsowym przed uruchomieniem testów, które miały działać, trzydzieści testów równolegle miało iść, rozkładały Kubernetesa, a po zakończeniu testów składały Kubernetesa i tak naprawdę było wykorzystywane tylko, powiedzmy, były dwie godziny testów, przez te dwie godziny test runu było uruchomione trzydzieści maszyn, a potem zostawała jedna maszyna tylko po to, żeby filmiki z testów pooglądać. Pokazywałem kiedyś. Pokazywałem kiedyś to. Co, dobra, czyli zgłaszanie, zgłaszanie błędów, także namawiam Was, testerzy, to w ogóle już abstrahując od ekologii, to namawiam zawsze testerów, żeby zgłaszali błędy, jakby, które wynikają z ich zdroworozsądkowego postrzegania oprogramowania. I druga rzecz w tym temacie, kiedyś, kiedyś, dawno, dawno, dawno temu, w sumie trzydzieści, trzydzieści jeden lat temu wyszedł taki standard I triple E tysiąc czterdzieści cztery. To jest standard Software Anomaly Classification, standard klasyfikacji anomalii. Nie wiem, te, tego już chyba nie znajdziecie, chyba że gdzieś w jakichś archiwach internetowych, bo nowa wersja standardu z, z roku dwa tysiące dziewiątego, ona strasznie to ukróciła, ale jakby Wam się udało odszukać wersję standardu I triple E tysiąc czterdzieści cztery z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, tam było kilkadziesiąt stron na temat tych klasyfikacji błędów, anomalii, błędów, jakby tam tego nie nazywał. To nie o tym jest live w tej chwili. Klasyfikacje to są atrybuty zgłoszenia błędu. I tych atrybutów było mnóstwo. Między innymi tam w tym standardzie było bardzo dużo atrybutów związanych z impaktem, związanych z wpływem. Był wpływ na projekt, był wpływ na software, był wpływ na zespół, ale też były tam zaproponowane atrybuty wpływu na środowisko i, i nawet wpływu gdzieś tam na, na społeczność. Także dziewięćdziesiąty trzeci rok, standard bardzo odpowiedzialny społecznie i środowiskowo. Niestety w wersji z dwa tysiące dziewiątego roku został tylko proces, i to proces taki tam trzykrokowy tak naprawdę, więc moim zdaniem ten standard to się mocno zdegenerował, ale jak wam się udało dostać tę starą, starą wersję tego standardu, to tam naprawdę możecie zaproponować, jakie pola, czy jakie atrybuty dorzucić do zgłoszenia błędu. Tak, i te atrybuty zgłoszenia błędu też mogą notować to, czy jaki jest wpływ danego błędu na środowisko. I oczywiście jak mamy testy, musimy zaprojektować te testy. I było już o tym, że środowiska mogą być mniejsze, było o tym, że można krócej prowadzić testy i w tym duchu, już chyba ostatnia albo prawie ostatnia uwaga, wybierajmy i projektujmy tak przypadki testowe, żeby jak najmniejsza liczba przypadków testowych znajdowała jak najwięcej błędów. No, to się trzeba postarać. Oczywiście, że się trzeba postarać, tylko pamiętajcie, że jak projektujecie test, to projektujecie test raz. A jak wykonujecie test, to potem on jest wykonywany ileś tam razy. Jak zostanie zautomatyzowany, to to ileś to jest setki, tysiące razy. Wobec tego wydaje mi się, że warto się w imię ekologii nauczyć dobrego projektowania testów, technik białoskrzynkowych, czarno-biało to może nie, ale powiedzmy czarnoskrzynkowych, bo one tutaj będą dużo, dużo większą rolę grały i zaprojektować tak testy, żeby stosunkowo niewielka liczba testów wykrywała jak najwięcej błędów. Wtedy będziecie mieli krótsze test runy, wtedy będziecie krócej testy wykonywali, a ryzyko, no bo tutaj w testowaniu chodzi o ryzyko wdrożenia na produkcję, wcale nie będzie większe. Także to jest jedna rzecz i w tym samym temacie projektowania, zarządzania testami też można priorytetyzować testy. Więc jeżeli chcecie zmniejszyć czy skrócić test runy, jeżeli chcecie zmniejszyć liczbę testów do wykonania, no to warto testy priorytetyzować i tak nigdy nie wykonacie wszystkie testy. A to też na szkoleniach młodym testerom mówię, że słuchajcie, tak jak już te prawie trzydzieści lat pracuję jako tester, no to nie miałem jeszcze takiego projektu, żebym powiedział, dobra, idę do domu, nie ma już co testować. Tak, przetestowałem wszystko. Nie, nie, nie ma. Nigdy, nigdy tak nie było w całej mojej karierze, więc zawsze coś bym jeszcze potestował, zawsze jeszcze bym taki test zrobił, inny test zrobił, a ta funkcja niedotestowana, a ten moduł niedotestowany, jeszcze tu bym coś tam podrążył, bo coś tam mi się wydaje. No ale, ale niestety deadline'y, ograniczenia kosztowe, wszystkich testów się nie da zrobić, bez tego priorytetyzacja, która też może spowodować, że tych testów wykonamy mniej, a jak wykonamy mniej, zużyjemy mniej prądu, będzie bardziej ekologicznie. I tak już podsumowując, To nie wiem, czy zwróciliście uwagę, cały, przez cały ten live, przez całe to moje wystąpienie dzisiejsze, które, w którym było pięć tematów. Pięć tematów. Po pierwsze wymagania, czy one są proekologiczne, czy antyekologiczne. Data centry, wykorzystanie zasobów, tak, czy proekologiczne, antyekologiczne, zgłaszanie błędów, tam też można coś zyskać. A nie, pierwsza była definicja, to były cztery. I czwarty temat to było planowanie, projektowanie testów. Więc jak miałbym to podsumować, żebyście zapamiętali i coś z tego wynieśli dla siebie do zapamiętania i do używania tak dzień po dniu, to dwa takie leitmotivy były. Pierwszy to energia i oszczędzanie energii. Tak? I tutaj komputery, moce komputerów, działanie, niedziałanie, automatyzacja, przyspieszanie, rezygnowanie z testów, to jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, moim zdaniem, która ma dużo większy potencjał, ale jest dużo trudniejsza do wykonania, to jest marnotrawstwo. Marnotrawstwo i zapobieganie marnotrawstwu, tak? Bo tak już powiedzieliśmy, każda zmarnotrawiona godzina, każdy zmarnotrawiony dzień, każdy zmarnotrawiony sprint pracy zespołu, no to są dodatkowe kilowatogodziny, dodatkowe, nie no, tony to może nie, no, ale powiedzmy kilogramy C O dwa, które zostały niepotrzebnie wypuszczone w powietrze. Co można zrobić, żeby zmniejszyć marnotrawstwo? No już trochę już o tym powiedziałem, czyli na przykład zmniejszyć liczbę testów z dobrze, znaczy dobrze testy, lepiej testy zaprojektować, błędy tak zgłaszać, żeby deweloper od razu jak zgłosicie błąd, wiedział, o co chodzi. Tak też, też jest sztuka. No ale na przykład tak na, na wyższym poziomie trochę organizacyjnym, no to cała, całe podejście shift left, tak, gdzie przesuwamy, gdzie przesuwamy kontrolę jakości w stronę początku harmonogramu, gdzie ta kontrola jest od samego początku mocniejsza, wobec tego wszystkie produkty są lepsze i wobec tego mamy mniej powtórek, mniej przeróbek, mniej zgłoszonych błędów, mniej test runów, tak, mniej nawrotów testów. W ramach tego shift left na przykład przeglądy, tak, im więcej przeglądów zrobicie, tutaj, dobra, nie będę wchodził w drukowanie, niedrukowanie, przeglądanie na ekranie, bo nie wiem, nie, nie wiem jakie są wyliczenia, może ktoś to ma, to, to proszę o komentarz, jeżeli wiecie, czy lepiej wydrukować i przejrzeć na dokument, powiedzmy dziesięciostronicowy dokument, czy bardziej ekologicznie jest go wydrukować i przejrzeć na wydrukowanym papierze, na papierze, czy przeglądać na ekranie i świecić i zużywać prąd. No, może do pomyślenia. To, to tutaj tego nie będę wyrokował.
Ale tak, idąc dalej, tak mamy shift left, tak, jak najmniej marnotrawstwa, jak najszybciej i najlepiej zgłoszone błędy. No i ostatnia rzecz, jaką Was tutaj namawiam już na, na sam koniec, no to defect prevention, tak, czyli doskonalenie procesów produkcyjnych. To też miałem live'a na temat defect prevention, jeden z moich pierwszych live'ów było defect prevention, więc zapraszam, zapraszam do, do obejrzenia, zobaczycie, jakie są metody w ogóle zapobiegania błędom. Jak mniej błędów będzie od samego początku wprowadzonych, to będzie mniej poprawek, projekty będą szły szybciej, projekty będą wykonywane taniej i to jest główny oczywiście zysk dla organizacji, ale skoro będą robione szybciej, taniej, to będą zużywały też mniej prądu przy samym developmencie. Dobra, widzę, że mam tutaj jeszcze jeden komentarz. Testy wydajnościowe w Pythonie też nie są najbardziej ekologiczne. Taki test w Locuście, wycieczka Taylor Swift do warzywniaka. Ok? Rozumiem, że to jest ten przytyk do mnie, bo ja jestem fanem Locusta i, i fanem Pythona. Dziękuję za zwrócenie uwagi. Przyjmuję. Dobrze, obiecuję, od jutra zaczynam się uczyć Rusta. Rust ma bibliotekę Geese, czy Goose, Goose albo Geese, nie, nie, nie pamiętam w tej chwili nazwy. I rzeczywiście na tej samej infrastrukturze da się wykonać testy dziesięciokrotnie większe. Także tak, rzeczywiście wykorzystanie, o to jeszcze jeden temat tutaj doszedł, o którym nie wspomniałem, także bardzo dziękuję za komentarz. No to wykorzystanie bibliotek, które są, które, które są wydajne i narzędzi, i narzędzi, które są wydajne. No to mi zabiłeś ćwieka z tym, z tą Taylor Swift i, i samolotem do warzywniaka. Głęboko, głęboko przemyślę i zobaczymy, czy coś się da zrobić z tym Locustem i z jego ekologicznością, czy antyekologicznością. Dobrze, tyle ode mnie dzisiaj merytorycznie. Zapraszam serdecznie do lajkowania nas na YouTubie. Zapraszam serdecznie do lajkowania naszej strony na Facebooku, bo tam mieliśmy pewne zacięcie. Chcemy wrócić, chcemy wrócić z tymi live'ami też na Facebooka, tylko Facebook nas nie wpuści, dopóki nie będziemy mieli minimum sto polubień. Także bardzo serdecznie zapraszam do polubiania naszej strony na Facebooku, kanału na YouTubie. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu na LinkedInie. Chętnie dzielę się wiedzą. Jak to jest mniej więcej plus minus setny live. Może nie do końca setny, może, może niedługo będziemy świętowali setny, ale już tak jakoś do setki live'ów się zbliżamy.
I jeszcze na sam koniec zapraszam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na szkolenia. Niedługo już, mniej więcej za, nie, dokładnie za dwa tygodnie, szkolenie, szkolenie inżyniera automatyzacji testów, jeszcze w wersji z dwa tysiące szesnastego roku, także zapraszam, będę prowadził ja, poniedziałek, wtorek, środa, szkolenie zdalne. W tym samym czasie zapraszam też na szkolenie prowadzone przez Michała Żarczyńskiego z Selenium. Możecie zapytać Michała, czy Selenium jest ekologiczne, czy nie jest ekologiczne. To jest Java. Ciężko powiedzieć, czy Java jest ekologiczna. Może jak, jak ktoś ma jakieś zdanie, to, to zapraszam do wypowiedzenia się. Java niby jest językiem, który lat temu trzydzieści był wymyślony po to, żeby programować w nim małe A G D. Przy czym chyba nie był ekologiczny, dlatego że to się nie przyjęło, bo nie było takich mocy procesorów wtedy jeszcze, to był dziewięćdziesiąty trzeci, dziewięćdziesiąty czwarty rok, nie było takich mocy procesorów w małym A G D. No i przeszedł na, na większe maszyny. No i trzecie szkolenie, na które zapraszam bardzo serdecznie, to jest szkolenie z zarządzania wymaganiami z użyciem przypadków użycia, tak, czyli szkolenie o use case'ach, dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego lipca, prowadzony przez chyba najlepszą możliwą od tego osobę, Asię Kazm. Spojrzę jeszcze, czy się żadne komentarze nie pojawiły nowe. Nie, widzę, że się komentarze nie pojawiły. Także bardzo dziękuję i życzę miłego wieczoru.